Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie wagi, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart, a rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. Widzę, drogie wagi, że tydzień zaczynacie od zbierania informacji, od szukania czegoś, wiadomości. Może tu chodzić o osobę, która odeszła od Was lub i się zablokowała na Was. Może będziecie ją podglądać, śledzić. Lub też na odwrót może być, może osoba Was zbiera informacje na Wasz temat. I widzę, że ta osoba może chcieć do Was wrócić. Być może dlatego zbiera informacje. Bo jest tutaj karta powrotu, o czym mi mówi właśnie szóstka kielichów i też szóstka mieczy. Mężczyzna jest właśnie nakierowany tak jakby w waszym kierunku. Może ten mężczyzna lub kobieta, osoba, bo to jest rozkład ogólny, to <clears throat> ogólnie bierzmy to. Niekoniecznie mężczyzna. Po prostu osoba, z którą byliście wcześniej w relacji, może zbierać właśnie, tak jak mówiłam, informacje na wasz temat. I widzę, że mogą być jakieś wiadomości od tej osoby. Albo nawet może ta osoba się pojawić do was, u was. Ja widzę, że u was wrócą wspomnienia. Będziecie wspominać, jak ta relacja, jak to było, jak byliście razem.
Ja widzę, że ta osoba zechce się z wami pogodzić. Może to nawet jest wasz były mąż. Niekoniecznie, ale też bardzo prawdopodobne. Bo finalnie mamy kartę kapłana. To tutaj widzę, że osoba to może oznaczać właśnie, że to mógł być wasz były mąż. Też mamy jeszcze kartę cesarzowej. To tutaj mogło być małżeństwo. I osoba może właśnie przyjść z przeprosinami. A wy się będziecie zastanawiać. Finalnie widzę, że przebaczenie będzie, zgoda tak. Ale czy wrócicie do siebie, tego nie wiem. Bynajmniej się pogodzicie. Też widzę taką sytuację, że być może niektóre wagi, które wyjechały kiedyś gdzieś daleko, za granicę, za wodę, mogą w tym tygodniu być w energii takiej myślenia o powrocie. O powrocie do rodzinnego domu, do rodzinnego miasta, gdzie wcześniej właśnie mieszkaliście. Też widzę dużo wspomnień. Wspomnieniami będziecie właśnie wracać do tego miejsca. Będziecie wspominać nawet same siebie, jak byłyście jeszcze w takim wieku, młodziutkim wieku, nastolatki. Być może właśnie w wieku nastolatki wyjechałyście. Na dzień dzisiejszy jesteście już dojrzałą kobietą i wspominacie właśnie te dawne chwile. Myślicie o powrocie, ale widzę, że ten powrót dla Was nie jest łatwy. Są tu jakieś blokady, jest tutaj jakiś strach. Być może też zbieracie informacje, jak jest teraz w tym mieście, w którym wcześniej mieszkaliście. Tutaj mogą być właśnie takie przeżycia, denerwowanie się. Być może naprawdę po długim, długim czasie, po latach zdecydowaliście się na powrót. I widzę, że to nie jest łatwe dla Was. No, tak w sumie zaczynacie taki tydzień tak w takiej nostalgii. Możecie nawet to wspominać z taką łezką w oku.
Także tak to widzę takie dwie historie. Też niektóre wagi mogą w tym tygodniu myśleć o pogodzeniu się, być może w rodzinie był jakiś konflikt ze starszym pokoleniem, dziadkowie, rodzice. Możecie się zastanawiać właśnie o zgodzie, pogodzić się. Jeżeli są takie wagi, które były w nieporozumieniach, w kłótniach z członkami rodziny, bliskiej rodziny. Tak jak wspomniałam, może być były mąż, była żona, ojciec, mama, dziadkowie. To już wy sami wiecie, kto z kim był w jakimś konflikcie. Lub może właśnie będziecie się zastanawiać o załatwianiu spraw majątkowych, może jakichś rodzinnych, może testamenty jakieś. Widzę, że będziecie właśnie się zastanawiać nad tym, ażeby uregulować jakieś stare, dawne swoje sprawy. Urzędowe, z urzędem związane mogą być, z kościołem mogą być związane. Także tak wygląda wasza główna energia na ten tydzień. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. Widzę, że tutaj towarzyszą dla was jakieś niejasności. Jest dużo smutku, dużo żalu. Zamknięcie się w sobie. Widzę, że w tym tygodniu uda się dla was odciąć od tego. Od tego rozczarowania, w którym jesteście na dany moment. Zdacie sobie sprawę, że takie ubolewanie ściąga was w dół. Lub może nawet właśnie wspominanie tej przeszłości, o której właśnie wspomniałam na początku w głównej energii. Tak jak mówię, w Królowej Kielichów to nie jest wasza energia. Możecie być właśnie nie w swojej energii.
W takiej empatycznej. Tak jak mówiłam, królowa kielichów potrafi właśnie nawet popłakać. To tutaj w piątce kielichów jak najbardziej to też jest widoczne. Może właśnie te wspomnienia Was zaczną właśnie dołować, ale zdacie sobie z tego sprawę. Widzę, że tak jakby przejrzycie na oczy i odetniecie się od tego wszystkiego, co Was blokuje, od tych niejasności, jakie właśnie są. Być może nawet właśnie w karcie Asa Mieczy te niejasności, które ja tutaj widzę w karcie Księżyca, być może jakaś prawda na jaw wyjdzie. Coś może się wyjaśnić dla Was. Coś, co Was blokowało. Być może Wy, drogie wagi, coś ukrywałyście i to ciążyło na Was, nie dawało Wam spokoju. Być może właśnie oczyścicie atmosferę, mówiąc prawdę komuś. I to byłoby dobre. I też to będzie dobry tydzień dla Was na to, ażeby właśnie oczyścić atmosferę. Coś, co Wam nie daje spokoju. Możecie właśnie coś właśnie w tym tygodniu powiedzieć lub może odkryje się dla Was jakaś prawda, ktoś dla Was może wyjawni jakąś prawdę. Może właśnie tak jak tutaj w głównej energii przy tym kapłanie, może ktoś do Was przyjść i jakąś prawdę Wam powie. Może na temat Waszej mamy, o czym mi tutaj mówi karta cesarzowej, coś, co Wam nie dawało spokoju. Może jakaś osoba z przeszłości, która tutaj wraca, wyjawni jakąś prawdę, bo dwie karty blokady mamy, jak w ósemce mieczy, tak i w czwórce monet tutaj są blokady. To widzę, że się od tego w tym tygodniu prawdopodobnie odetniecie. Coś może właśnie wyjść na jaw i odpuścicie to. Widzę, że będziecie się odcinać od sytuacji, które Wam nie służą. Od ludzi, które Wam zadały ból, cierpienie, łzy. Może właśnie też i od mężczyzny, bo jeszcze pokazał się u nas tutaj król buław. To może być osoba z trygonu ognia, baran, lew lub strzelec. Być może jesteście z tą osobą w relacji lub byłyście wcześniej. Nie zadowalała Was ta relacja. To widzę, że też to będzie dobry czas, ażeby albo wyjaśnić sprawy, niejasne sprawy z tym panem, albo po prostu odcięcie się od tej osoby, od tego mężczyzny.
I to jest dobre, że właśnie oczyszczacie aurę wokół siebie. Odcinacie się od braków, jakie odczuwacie, czy to finansowe, czy emocjonalne. Tak jak też i od tego smutku, żalu. I to będzie dobre dla Was. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A jeżeli są takie osoby, kobiety, które spodziewają się dziecka, karty tutaj właśnie pokazują, żebyście zadbały o siebie, żebyście nie przesilały się, nie traciły siły, czy to w pracy, czy w domu. Zadbajcie o siebie. Nie przemęczajcie się. A ja tutaj niczego złego nie widzę, tylko po prostu w jednej karcie, która nam pokazuje, nie trać siły, zadbaj o siebie, nie przesilaj się. A dalej w ostrzeżeniach jeszcze widzę, pojawiła się po raz drugi u Was karta szóstki kielichów. Jak najbardziej może być tutaj powrót osoby z przeszłości. Osoba, z którą byliście w relacji, w romansie. Karty mówią, nie wchodź w to. Nie wchodź w ponownie. Nie odnawiaj tej znajomości. I też tutaj drugi raz się u Was pojawiła karta Pazia Mieczy. Akurat tutaj mamy Księżniczkę Mieczy, ale to jest ta sama energia, z którą startujecie w głównej energii. To też karty Was ostrzegają tutaj, ażebyście, jeżeli to Wy, drogie wagi, podglądacie swoją byłą, byłego, to karty mówią, nie rób tego. Nie śledź. To dla Ciebie nie jest potrzebne. I tak jak mówiłam, nie wracaj, nie wracaj do przeszłości. To, co było, minęło. Nie odradzaj tej relacji. Nie wznawiaj. Znowu tutaj u Was się pojawiła karta cesarza, to może być baran, tak jak i tutaj mamy ognisty znak. Jeżeli byliście w relacji z takim mężczyzną, to też jest pokazane, nie wznawiaj tego. Też nie podejmuj ostatecznej decyzji, droga wago, jeżeli chodzi o jakieś urzędowe sprawy, o sprawy pracowe.
to nie podejmuj ostatecznej decyzji. Nie postępuj pochopnie, bez przemyślenia. To nie jest ten tydzień. Także to tyle, drogie wagi, z tej tygodniówki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności w nadchodzącym tygodniu i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!